Przygotowuję się do tych triatlonów już nie od wczoraj, ani nie od miesiąca. Także myślę, że siła jest. Myślę, że to wszystko, co tu widzimy, to jeszcze bardziej mnie nakręca do tego, żeby ten wynik jednak poprawić, niż tylko i wyłącznie ukończyć go w jakimś tam satysfakcjonującym czasie.
Sprawdzeniem samego siebie, zobaczenie, na co mnie stać, z czego tak naprawdę jestem zbudowany i pewna przygoda.
Wojciech Olejniczak, prezes Polskiego Związku Triathlonu, właśnie wchodzi na rozgrzewkę. Pozdrawiamy, panie prezesie.
Zostałem prezesem, bo najpierw zdecydowałem się startować w triatlonie. To wspaniała impreza. Bardzo wielu ludzi mnie do tego zachęcało, aby najpierw wystartować, a później, żeby coś zrobić więcej w triatlonie, bo triatlon to dyscyplina olimpijska i ma absolutnie wielką szansę się rozwijać, co widać tutaj dzisiaj w Gdyni.
Jak ocenia pan swoje szanse dzisiaj?
No, zobaczymy. To jest taka dyscyplina, gdzie walczy się ze sobą. Często z bólem również i żeby przetrwać, żeby ukończyć. O czasie się rozmawia po. <laughs>
Marzenia, żeby triatlon zorganizować, to akurat w mojej głowie kiełkowały już 5 lat. 5 lat temu już się tutaj przymierzałem, ale wtedy zdałem sobie sprawę, że muszą być dwa sposoby. Albo zorganizowanie nie wiadomo skąd olbrzymich pieniędzy i ściągnięcie tutaj elity sportowej, czyli start typu Pucharu Europy, Pucharu Świata, albo zorganizowanie imprezy masowej dla wyczynowców, dla amatorów, ogromnej. Takim dystansem właśnie jest pół Ironman, tylko że był jeden problem. 5 lat temu nie było zawodników. Znaczy może byli, oczywiście, że byli, tylko że było ich co najmniej 10 razy mniej niż teraz.
Patrzycie sobie prosto w oczy, będzie zacięta rywalizacja?
Nie.
A tak na poważnie walczycie nie tylko ze sobą, z czasem z rywalami też?
To jest mój debiut, więc walczę tylko ze sobą. Chciałbym czegoś się nauczyć, wyciągnąć wnioski. Myślę, że za rok będę się ścigał.
A jak to wygląda tutaj?
Ja walczę głównie z darczyńcami, proszę o wpłaty na konto Synapsis się pomaga, Waldemar Błaszczyk. Muszę nazbierać 3000. Jest bardzo fajna rola w serialu, którą załatwiłem dla osoby, która wpłaci największą kwotę. A to wszystko dla Synapsis, czyli fundacji, która zajmuje się autyzmem, programem rozwoju autyzmu. I to jest najważniejsze, a reszta to zabawa. Może być na początku trochę niebezpiecznie, bo będzie gęsto, ale mam Piotra przy sobie, więc się nie boję.
Grupa triatlonistów rzeczywiście ma różne cele. Znaczy ja w ogóle chcę powiedzieć, że nasze wydarzenie to było wydarzenie trzydniowe i pierwsze cele to były pierwszego dnia. Zawody w aquatlonie, które są w Gdyni, też już mają swoją tradycję w wielu kategoriach wiekowych, poczynając od 10 lat. To jest cel taki, żeby wychowywać przez sport, żeby promować sport, promować aktywność fizyczną, sport kwalifikowany. Mieliśmy Mistrzostwa Polski w aquatlonie, gdzie młodzi zawodnicy mogą już na przykład korzystać z innych dyscyplin, przede wszystkim z pływania, żeby wejść i się ścigać.
Bardzo się cieszę, że dzisiaj udało mi się wytrzymać narzucone mi przeze mnie tempo, bo sam narzuciłem sobie to tempo. I piękny finisz z Mateuszem Rakiem. No, wspaniała walka i wspaniałe emocje.
Każdy trening, jeśli się nie ma kontuzji, to jest czysta przyjemność. Ludzie są naprawdę wspaniali tutaj. Nie da się takiego towarzystwa spotkać chyba nigdzie indziej na świecie. Wszyscy są uśmiechnięci i przede wszystkim takie starty jak teraz to też podbudowują człowieka i nie można być chyba szczęśliwszym.
Aquathlon jest bardzo pokrewną dyscypliną do triatlonu, ponieważ jest to pływanie i bieg. Do triatlonu jest potrzebne również i pływanie, i bieg, ale jeszcze dochodzi rower. I to jest fajny element, etap taki, aby przygotować się do triatlonu poprzez aquathlon.
Cel dla amatorów to ukończenie, to przezwyciężenie stresów na tym długim dystansie, ale to również dbałość o sylwetkę, to dbałość o ducha i o poczucie szczęścia, bo uprawianie tego sportu powoduje, że ludzie naprawdę, kończąc zawody, są szczęśliwsi, lepsi w biznesie. Mam wielu znajomych, którzy mówią, że zrobiłem Ironmana i może fizycznie nie jestem aż tak mocny, ale psychicznie mnie to bardzo, bardzo pcha do tego, żeby lepiej po prostu żyć, tak? Więcej załatwić, więcej z siebie dać i to cechuje triatlonistów.
I mój kolega razem przygotowaliśmy się od roku do tego, mieliśmy startować. Niestety 2 tygodnie temu miałem kontuzję, kolega startuje. Czekam na niego i jest w białym czepku. Kibicujcie mu, jest w białym czepku.
Ja bym już pewnie się utopiła w połowie <laughs> samego pływania, gdzie bieganie, gdzie rower, więc to jest naprawdę walka z samym sobą i bardzo, bardzo podziwiam. Dyscyplina sportu, która wymaga naprawdę dużo silnej woli i w sumie walki ze swoim umysłem.
Nie spodziewałem się takiego wyniku. Liczyłem na 40 minut. Było 33, więc jest ok. To jest mój debiut na tym dystansie. Będzie dobrze.
Myślałem, że będzie problem w wodzie, ale nie jest źle. Woda cieplutka. Także przyjechałem z Danii. Będę najlepszy wśród duńskich zawodników, jedyny. Także mam tą satysfakcję.
Najlepiej z biegania się czuję, ale to też po tym 90 km roweru to może nie być lekko.
Pływanie zaliczone. Teraz rower, odpoczynek. A potem bieg, masakra.
Jest czas na to, żeby złapać oddech, złapać równowagę. Szybkie przebranie i jazda dalej.
W momencie, kiedy jest tam walka, tak, na trasie, te 90 kilometrów i tak dalej, o czym myśli zawodnik w tym momencie?
No przede wszystkim jest walka z zawodnikami, ale to jest jednak system jazdy indywidualnej na czas, także trzeba być cały czas bardzo skoncentrowanym i walczyć samemu ze sobą, utrzymywać odpowiednie tempo. Nie można się na chwileczkę rozluźnić, dlatego że wtedy się zwalnia. Organizm sam nie będzie się zmuszał do wysiłku, trzeba cały czas go zmuszać i całe 90 km trzeba cisnąć, mocno jechać.
Organizer tell me, is this surprise for you? So many people? I say no, because I race in almost every year in Poland, small races.
Organizator zapytał mnie, czy jestem zdziwiony, że jest tu w Gdyni aż tylu zawodników. Powiedziałem nie, ponieważ wcześniej, w 2009 roku, startowałem w Suszu i tam było 100 zawodników.
My last was 2009 in the Susz, Herbalife Triathlon 2. So it was just about 100 people. And then I saw next year already 300 people.
A rok później już 300.
And it's surprise for me how fast it's growing in Poland.
I dla mnie niespodzianką jest to, jak szybko to się rozwija.
It's very popular and improve every year.
To jest niesamowite.
So this is amazing, you know.
W tym roku startowałem czterokrotnie w Ameryce Północnej i nigdzie nie widziałem tylu kibiców, co tutaj w Gdyni. I ilość uczestników jest porównywalna, a nawet większa od niektórych tych imprez zagranicznych. Ja myślę, że to się robi po prostu sport popularny, dosyć elitarny, ale popularny.
Przyjechali zawodowcy do nas, kapitalni zawodnicy, którzy zrobili też duże wyniki sportowe. No i oni przyjechali między innymi po sławę i po pieniądze. Zwycięzcy dzisiaj otrzymali po 5000 dolarów. A dlaczego dolarów amerykańskich? Dlatego, że dążymy do słynnej serii Ironman na połowie dystansu, licencjonowanej globalnej serii imprez, którą można porównać do Pro Tour w kolarstwie.
Wiktor Zemcew z Ukrainy. Wielkie brawa! Wiktor Zemcew! Czas 4 godziny, 1 minuta 32 sekundy. Wielkie brawa!
I'm very happy because it's victory.
Jestem bardzo szczęśliwy, ponieważ to jest zwycięstwo.
Not so often I get some first place in the races.
Nie tak często zdobywam pierwsze miejsce.
And today I get first place, and I know it's big event in Poland.
A teraz to się udało. Na tak dużej imprezie w Polsce.
So I'm very happy.
Anton Błotkin! Wyczerpany! Anton Błotkin! Congratulations for Anton Błotkin for the second place! Brawo! Pierwszy z Polaków! Mikołaj Luz! Brawo, Mikołaj! 4 godziny 5 minut 59 sekund! Mikołaj Luz!